Dzień dobry traderzy, Marek, Risk Reward Trader z tej strony. Witam Was bardzo serdecznie w przeglądzie analizy technicznej cotygodniowej. Dzisiaj nie sposób ominąć ważne wydarzenie z zeszłego tygodnia, czyli obniżkę stóp procentowych w Polsce. Rada Polityki Pieniężnej postanowiła obniżyć stopy o 0,75 punkta procentowego, co spowodowało duże zamieszanie na rynku i na pewno zaskoczenie wśród większości ekonomistów, analityków i osób, które są związane z tym światem. Więc zobaczmy, co się dzieje, co się wydarzyło, jak decyzja Rady Polityki Pieniężnej wpłynęła na naszą złotówkę. Krótkie przypomnienie, wszystkie informacje służą celom edukacyjnym i przejdźmy od razu do tego, co dzieje się na rynku. Więc tutaj mamy wykres złotówki do euro do złotówki i chciałbym od razu zaznaczyć tutaj główną rzecz. Mamy trend na podstawie tego trendu, który tutaj, tego kanału trendowego, który został wybity w tym rejonie. Mówiłem, że złotówka będzie w dłuższym terminie dotrze do tych 4,6, do tego poziomu 4,6. Możecie to zobaczyć w poprzednim wideo, myślę, że to było chyba nagranie z 2-3 tygodnie temu. To była analiza na podstawie tego, że mamy już naprawdę bardzo tutaj szarujące po dnie akumulowany wolumen, a cena cały czas jest na dość wysokim poziomie relatywnie. I tutaj też można było narysować bardzo długoterminowe wsparcie dla ceny. Ja mówiłem, że to wsparcie spowoduje, że faktycznie cena euro do złotówki pójdzie do góry, czyli euro podrożeje. I tak się stało. Więc teraz mamy 4,6. To, co mnie jedynie zaskoczyło, że to stało się tak szybko. Obstawiałem, że jednak Narodowy Bank Polski utrzyma tą złotówkę w ryzach do wyborów, czyli tam gdzieś do października, czyli jeszcze miesiąc. Okazało się, że mają inny pomysł na to, bardzo duży wzrost ceny euro na rynku. Więc 4,6 w tym momencie i na najbliższy tydzień scenariusz, no linia najmniejszego oporu jest w tym momencie cały czas do góry, chociaż tutaj, tak jak rysowałem, tutaj jest dość duży opór dla ceny, więc ta cena również może konsolidować w tym zakresie przez chwilę. Wydaje się, że ta opcja konsolidacji jest dość, dość prawdopodobna, ale linia najmniejszego oporu jest wyżej, więc zdecydowanie z punktu analizy technicznej wydaje się, że cena może rosnąć dalej. Słuchajcie, jeszcze zobaczmy, jak to wygląda dla USDPLN i tutaj również mamy wzrost w zasadzie w ciągu tygodnia z 4,1 do 4,31, czyli z tego poziomu tutaj w ciągu tygodnia to jest właśnie wszystko spowodowane jedną decyzją Rady Polityki Pieniężnej. To tyle. Tak to wygląda, tak wyglądają decyzje Rady Polityki Pieniężnej w naszym kraju, taki skutek przynoszą na rynku, więc obserwujcie to, sprawdzajcie, patrzcie, bo to będzie miało również konotację i wpływ na przyszłą inflację w Polsce. Bardzo Wam dziękuję za oglądnięcie. Jeżeli podobają się Wam tego typu analizy, zasubskrybujcie kanał. No i do zobaczenia za tydzień.